Hej, ja jestem Nikoletta Gravis i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy film jest o takiej tematyce, którą bardzo lubię. Czy to nagrywać, oglądać, czytać. Uwielbiam tą tematykę i jestem niesamowicie zajarana tym tematem, także moi drodzy, dwa tysiące dwudziesty trzeci zbliża się do nas naprawdę wielkimi krokami, bo mamy prawie niecałe dwa dni na to, aby zakończyć ten rok pozytywnie i nastroić już taką mega dobrą energią na ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ja już po prostu tylko marzę o tym, żeby wybiła godzina czternasta, maksymalnie trzydzieści do piętnastej w sobotę, bo zaczyna się to również moja dziesięciodniowa przerwa w pracy, więc będę miała nie dość, że więcej czasu dla siebie, na nagrywki, na to, żeby właśnie mega dobrze zacząć ten nowy rok, żeby, wiecie, zgłębić swoje pasje, odpocząć, poczytać, poogarniać, zająć się do porządku pielęgnacją, więc wow, ja już się nie mogę doczekać i publikacji będzie na pewno em, bardzo regularnie, będą publikacje mega dobrze zaplanowane i luty myślę, że już nawet zahaczymy, więc będzie, będzie się działo. Natomiast w dzisiejszym filmie przychodzę do Was z takimi poradami, yy, może niekoniecznie poradami, ale z takimi małymi rzeczami, które możecie zrobić przed dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, aby dobrze w niego wejść, aby ta energia Wam sprzyjała i aby wszystko było tak, jak sobie tego oczekiwaliście, bo ja wewnętrznie czuję już od parunastu filmów, mówię o tym, że czuję wewnętrzną taką energię, że ten rok będzie naprawdę dobry i przełomowy. dwa tysiące dwudziesty drugi był rokiem dziwnym i szalonym, ale ten film zobaczycie kiedy indziej. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was właśnie z takimi moimi radami i poradami na to, aby dobrze wejść w dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pokażę Wam mniej więcej, jak ja to organizuję i sprawmy, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był naszym najlepszym rokiem, bo tego wszyscy oczekujemy, tego sobie życzymy i oczywiście musimy pamiętać, że będą też dobre i przykre, dobre i złe sytuacje i te bardziej szczęśliwe, mniej szczęśliwe, ale w głównej mierze fajnie, aby przeważały jednak te szczęśliwe. No i kurczę, mamy, mam nadzieję, tyle możliwości, wszyscy, nie tylko ja, Wy wszyscy macie tyle możliwości na to, aby to był Wasz rok, aby wszystko Wam sprzyjało, żeby kasa do Was przychodziła, żeby wszystko było tak, jak powinno być i nawet dużo, dużo lepiej, więc chciałabym, abyśmy obudzili wspólnie tą energię, więc bez zbędnego przedłużania zabierzmy się do działania. Po którejś ze stron będzie pojawiała się taka plansza, która już wiruje na Instagramie, e, z takimi małymi zadaniami, to było takie około pięć sześć zadań na to, żeby dobrze wkroczyć w ten dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przede wszystkim dla mnie taką pierwszorzędną rzeczą, którą ja zrobiłam już częściowo, e, i będę też odgrzebywać się też na dniach, to jest przede wszystkim oczyszczenie swojej przestrzeni. I zajęłam się to dosyć gruntowo, bo ogarnęłam całą kuchnię, e, przepatrzyłam wszystkie możliwe przyprawy, spojrzałam we wszystkie możliwe dokumenty w salonie, w sypialni. Zostanie mi tylko tak naprawdę organizacja do porządku od A do Z, e, szafy w przedpokoju, e, więc po prostu przede wszystkim oczyszczenie przestrzeni. Gdzieś tam jest takie, nie wiem, przesądzenie, taki lekki przesąd, że jaki Sylwester, taki będzie cały rok, więc chciałabym, aby mój Sylwester był zachowany w porządku, w cudownym gronie ze wspaniałymi ludźmi, no i żeby przede wszystkim nikogo nie ubyło w kolejnym roku i żeby był podobny skład, jaki jest na ten moment. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o takie oczyszczanie przestrzeni, to przede wszystkim ogarnięcie całego mieszkania na tip-top, e, zrobienie porządku, czy to w telefonie, zrobienie porządku, czy to w laptopie. Myślę, że to jest na, taki, na, na tyle uniwersalne, że jednak no, robimy sobie miejsce, przestrzeń i pamięć na to, aby ten dwa tysiące dwudziesty trzeci by, być mógł zapełniony kolejnymi wspaniałymi wspomnieniami. E, więc to jest coś, co już zaczęłam robić i jestem właśnie w trakcie, więc przede wszystkim oczyszczanie nie tylko przestrzeni wokół siebie, oczyszczenie też siebie pod kątem, wiecie, wyrzucenia z siebie wszystkiego, co mam, wszystkich negatywów, żeby wejść w ten nowy rok z taką naprawdę dobrą i czystą, szczerą przede wszystkim, bo jeżeli to nie będzie szczere, to nam to po prostu nie wyjdzie. Z taką szczerą energią na to, że kurczę, jestem gotowa i to, to będzie naprawdę mój rok. Ja to tak czuję wewnętrznie, ja jestem so, so happy i ja już mam nawet kalendarz na dwa tysiące dwudziesty trzeci, już zaczynam sobie powoli w nim planować, to jest coś, co mnie odpręża, jest to takie moje małe guilty pleasure. Kolejną rzeczą, którą też już zrobiłam, to jest zrobienie vision board. Pierwszy raz robię to w tym roku, więc dam Wam koniecznie znać pod koniec przyszłego, jak to się ma do rzeczywistości, ile się z tych rzeczy spełniło. Ma to na celu to, że jeżeli postawimy sobie już jakieś cele, to używamy takiej metody zwanej też wizualizacją, gdzie tworzymy, obrazujemy sobie te obrazy, więc nasza podświadomość i nasz umysł już gdzieś więcej ma zakodowane w pamięci, że on już to ma i to jest dla niego i to jest już jego, więc powinno to być na tej zasadzie, że yy, no, wszystko powinno się spełnić, żeby tylko można było odhaczać kolejne podpunkty z tej vision board i z tej naszej listy celów, którą sobie gdzieś tam ustalamy. Ja vision board już zrobiłam, pokażę Wam mniej więcej, jak powstawał jej proces, będzie też taka przebitka związana z tym. Natomiast najprostsza rzecz na świecie, ja mam założone konto w Canvie, jest to opcja bezpłatna, jeżeli ktoś chce mieć większe i szersze możliwości wizualne i tak dalej oraz przy ściąganiu potem tych plików jest też wersja płatna, tak zwana Pro. Ja posiadam tą Pro, no bo wiadomo, tworzę konto, więc jest mi to po prostu potrzebne. Natomiast y, przyglądam sobie Pinteresta, patrzę o takie inspirujące zdjęcia, które najbardziej podpasowują się pod te cele, które ja chcę zrealizować w tym roku i chcę, aby one się spełniły. No i przede wszystkim robię sobie z tego kolaż, ustawiłam sobie to już właśnie na telefonie i ustawiłam sobie tą tapetę też na, na laptopie, żeby ona zawsze mi towarzyszyła, a z tych dwóch rzeczy korzystam najczęściej, więc będzie najbardziej zwizualizowana.
Pierwszą rzeczą, którą będę chciała zrobić i tak naprawdę będę robić to też dziś, jest napisanie listu do samej siebie. Ja sobie go wkleję, słuchajcie, w mój nowy kalendarz z pieseczkami, więc to już kolejna jest manifestacja, którą chcę. Niekoniecznie chodzi mi o jamnika, który tutaj jest, natomiast moim wielkim marzeniem jest kolejny bulldog francuski. Czy to dziewczynka, czy chłopczyk? Jeszcze nie wiadomo, natomiast na pewno pojawił się właśnie jako mój cel na ten nowy rok, jako vision board i będzie też zobrazowany już jest jako kalendarz, więc to już jest taka dosyć mocna manifestacja pod tym kątem. Natomiast to też nie jest tak, że ja sobie napisałam, że chcę pieska i, i tyle. I on nagle się spełni. Jeżeli sami też nie będziemy dążyć do tego, żeby coś się spełniło, no to niestety to marzenie, ten cel nasz się nie spełni. Wiadomo, że no my sobie możemy coś tam zwizualizować, ale duża część pracy zależy od nas przede wszystkim i od tego, żeby dobrze nastroić nasze wibracje, a reszta po prostu sama przyjdzie. Oczywiście bez ciężkiej pracy tego nie będzie, więc ja już na temat pieska na przykład zaczęłam oszczędzać codziennie dwanaście trzydzieści, bo dana kwota, którą potrzebuję, żeby zakupić go z hodowli, bo chciałabym psa z hodowli ze względu na to, e, iż wcześniejszy pies był bardzo chorowity, nie miał właśnie e, przebadanych takich rzeczy, dostałam go tak wiecie z adopcji i po prostu ja przywiązuję się okropnie do zwierząt, to jest taki mój psi przyjaciel i po prostu nie chcę kolejnej straty tak szybko, kiedy wiem, że mógłby sobie pożyć spokojnie jeszcze tam parę lat, a przez to, że nie był odpowiednio badany wcześniej przez wcześniejszych właścicieli, no to niestety pieska straciliśmy bardzo szybko. E, związane to też było z pewnym incydentem, ale nieważne, to nie jest temat na ten film, na pewno jak będzie Was tu też więcej, to poruszę ten temat ogólnie. Natomiast e, zaczęłam działać też pod tym kątem. Okazało się, że dana kwota, którą potrzebuję, to jest około cztery i pół do pięciu tysięcy, tak oscylując. No to przede wszystkim e, takiej kwoty na ten moment no, ja osobiście nie mam, więc małymi krokami chcę dojść do celu. Więc wystaliłam, uznaczyłam sobie to na dwanaście miesięcy każdego dnia, więc tak naprawdę wychodzi mi po dwanaście trzydzieści każdego dnia odkładania. Mm, codziennie, rzetelnie. Oprócz tego wiadomo, wyprawka dla pieska jeszcze się przyda, jakieś miejsce dla niego, więc na pewno musimy się odpowiednio też do tego pieska przygotować. Więc to jest na przykład jedna rzecz z tych moich manifestacji i z tych moich celów, które chciałabym zrealizować, które się znajdują w tym vision. Jeżeli chodzi o e, ten list do samej siebie, na pewno pojawi się on na tylnej stronie, w kopercie. E, Polega to na tym, że mamy zobrazować sobie, jak chcemy, aby to wszystko wyglądało w czasie teraźniejszym, czyli na przykład, że mam prawo jazdy już w ręku i takie, tego typu właśnie rzeczy. Napiszę sobie ten list, wkleję sobie go i będę ciekawa, co się wydarzy, jak to się mniej więcej będzie miało do rzeczywistości i przeczytamy sobie go wspólnie przy podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc to jest na pewno rzecz, którą będę robić i Was też do tego zachęcam. Jestem mega ciekawa, ile Wam się rzeczy spełni w tym roku i życzę, aby zrobiło się tego jak najwięcej.
Jeżeli chodzi o e, kolejną rzecz, którą ja stosuję przede wszystkim w tym, w tym roku do planowania, to jest ustalenie celi. Ja cele już ustaliłam, zrobiłam to razem z Krysią i to też jest zazwyczaj dane do tego mojego notesu. Tutaj będę prowadzić journaling, chcę rzetelnie prowadzić od pierwszego stycznia właśnie journal codziennie, ale chciałabym go troszeczkę powiększyć, nie tylko rano, wiecie, afirmacje i manifestacje, ale chciałabym też opisywać swój dzień, żeby mieć też taki research tego, jak to wszystko przebiega, jak ja się ze wszystkim czuję. Od pierwszego stycznia też wracam na terapię, bo teraz miałam taką przerwę związaną z urlopami i tak dalej, świętami. Natomiast myślę, że przedstawię Wam właśnie, jak wyglądają w większości moje cele na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, żebyśmy mogli sobie wspólnie porównać. Więc przede wszystkim ustalenie celi, a potem kolejną rzeczą, która jest automatyczna do tego, to jest ustalić plan działania, który doprowadzi nas do tego celu tak samo właśnie jak przykładowo z tym pieskiem. Więc ja sobie otworzę mój notes do journalingu i już Wam tutaj mówię, jakie cele sobie ustaliłam na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przede wszystkim jest to osiemnaście podpunktów i nie chciałam, aby ich było mega, mega dużo. Natomiast właśnie to jest coś, czego potrzebuję i co jest, myślę, tak wpyte, żeby ten rok był idealny i chciałabym po prostu przede wszystkim, aby to wszystko się gdzieś tam było. Dużo rzeczy jest takich właśnie związanych z contentem, z liczbami, więc przede wszystkim Instagram i YouTube chciałabym osiągnąć na pewno o wiele większe grono odbiorców, żeby móc też e, zrobić z Wami coś ciekawego, poznać Was na żywo, więc myślę, że to jest taki mega big cel. E, Zadbanie o swój związek z partnerem, ale to jest takie mm, coś prywatnego, co, co gdzieś tam co roku gdzieś tam przepisuję tak naprawdę, bo pielęgnujemy się całe życie. Chciałabym w końcu skończyć, moi drodzy, prawo jazdy, ale posunęłam się delikatnie pod tym kątem do przodu, bo już zdam egzamin teoretyczny, została mi tylko praktyka, czyli ten troszeczkę trudniejszy, więc to jest cel na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Chciałabym więcej się edukować, więcej się dokształcać, zrobić jakieś kursy. Mam trzy kursy w planach. Jeden kurs jest taki bardziej może samoedukowy, związany trochę z um, programowaniem, ale to myślę, że nie chciałabym wydawać na to pieniędzy, natomiast chciałabym uczyć się takiego trochę samouka. Przede wszystkim body goal, no to regularne treningi, dbanie o dietę, o to, jak się odżywiam, czyli tak naprawdę dbanie o to, co jem, jak jem, jak ćwiczę, żeby moje ciało czuło się zdrowe i przede wszystkim chciałabym czuć się wypoczęta w tym roku i nie robić drzemek w ciągu dnia, bo jednak bardzo mi to burzy mój harmonogram, a jednak ten harmonogram bardzo często jest zbyt napięty i tego byśmy nie chcieli. No, zaoszczędzić na pieska, no to wiadomo, to już Wam o tym opowiadałam, już mocna wizualizacja nawet pod kątem po prostu kalendarza, nie?
E, chciałabym się nauczyć też nowego języka. Ja operuję biegle angielskim, polskim, trochę łyknęłam włoskiego i hiszpańskiego i niemieckiego, ale te, z tych paru języków tak naprawdę za dużo nie powiem, a chciałabym mówić też jakimś językiem płynnie, więc myślę, że w tym roku postawimy na norweski, bo kiedyś oglądałam Skam i bardzo mi się to podobało, więc na pewno takim planem działania już, który mogę sobie wdrożyć, to jest założenie Duolingo i robienie sobie właśnie jakichś takich testów. Chciałabym więcej podróżować, czy to po Polsce, e, chciałabym też wyjechać za granicę na pewno, więcej podróżować, zwiedzać, czerpać z tego życia trochę, troszeczkę więcej, chociaż tylko trochę, tak tyćko, tyćko, żeby cokolwiek więcej łapnąć, zrobić, nie wiem, doświadczyć nowego jedzenia, pięknej kultury, także nawet, wiecie co, nie trochę, ja bym chciała cały świat zwiedzić, ale krok po kroku. E, jeżeli chodzi o studia, to chciałabym, aby one były zgodne z moim serduchem i na tym to zostawię. Chciałabym przede wszystkim czytać więcej, ale to już jest ta książka, którą czytam aktualnie. Jest to It Starts With Us, to jest druga część e, przede wszystkim tej... To jest druga część książki Colleen Hoover, tej pierwszej części It Ends With Us. Jakby to jest kontynuacja perypetii głównych bohaterów, e, więc jestem mega, mega ciekawa. Jestem na takim początku, więc jeszcze Wam nie powiem co, gdzie i jak, ale myślę, że jakoś na dniach pewnie pojawi się recenzja jednej i drugiej. E, podziękujmy Agadze za pożyczenie książki, ślicznie Ci dziękuję. Będzie się y, czytać, myślę, że przednią. W ogóle okładka jest mega, mega piękna i w takich niebieskawych kolorach. Pierwsza część była w fioletowych. Natomiast jeżeli chodzi o książki rozwojowe, no to przede wszystkim będę chciała sobie na każdy miesiąc ustalić jedną książkę rozwojową i taką luźną do przeczytania, bo będzie to też poszerzało moje słownictwo, będzie poszerzało to w ogóle moją taką wiedzę, mój samorozwój, więc na pewno e, ustalenie takich książek to jest coś, co bym chciała mm, czytać. Rozwijać, edukować się to już było, e, zbudować większą pewność siebie, bo o ile tutaj jestem pewna siebie, gadam z Wami, jest super, tak chciałabym, aby to też było widać i żebym ja sama czuła się na tyle pewna siebie, żeby to aż emanowało ode mnie, że każdy powie, o kurde, to jest pewna siebie osoba, nie? Mniej motywacji, więcej dyscypliny. To jest coś, co chciałabym realizować pod kątem też treningów. Kiedyś usłyszałam zdanie, że motywacja może nie przychodzić, a dyscyplina jak będzie, no to efekty też będą. Koncert Justina tutaj jest na razie pod znakiem zapytania, bo trasa jest wstrzymana niestety, miał być dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale uparcie dalej chcę tam być, bilet już mam, więc tylko czekamy na ruszenie daty z powrotem i tej całej trasy. Tatuaż to jest nic trudnego, myślę, że na początku roku uda mi się zrealizować te, mm, to zadanie, <laughs> ten mały cel. I myślę, że będzie tutaj z tej strony. Także yy, Patty, Lecimy do Krakowa za niedługo, więc przygotuj się na robienie mi dziary. No i przede wszystkim chciałabym po prostu być szczęśliwa, to jest taki cel, że tak powiem, ogólny, ale dla mnie ma troszeczkę szersze pojęcie. Więc pamiętajcie, że jeżeli ustalacie sobie właśnie te cele, to przede wszystkim plan działania krok po kroku, który jest wyodrębniony troszeczkę mniejsze, będzie Wam łatwiej zobrazować, co już możecie, co już możecie zrobić, jakich narzędzi możecie użyć do tego, aby przybliżyć się do spełnienia swoich celi. I zostawcie też troszeczkę losowi, manifestujcie, no, no, dobra energia przede wszystkim to jest też klucz do sukcesu, bo jak Wy będziecie dobrą energią emanować i dobrą energię czuć rzeczywiście szczerze, to same dobre rzeczy do Was będą przychodzić i ja to zaczynam praktykować bardzo, bardzo, bardzo. Podsumowanie roku w ogóle, zrobimy sobie je za niedługo, tutaj nie będziemy tego robić, ale podsumowanie roku takie naprawdę bardzo, bardzo rzetelne, takie naprawdę szczere samemu ze sobą, z porównaniem tego, co już zrobiliśmy rok wcześniej, czego nie zrobiliśmy, jak się czuliśmy, jakie były nasze odczucia, co chcielibyśmy jeszcze zrobić. To myślę, że powinno sprawić, że nasz dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie lepszy, bo zrobimy sobie taki rachunek sumienia i trochę może żal za grzechy. Nie wiem, wydaje mi się, że takie podsumowanie naprawdę bardzo szczere i rzetelne, jakieś opisanie tych swoich sytuacji, to, to jest klucz do sukcesu, bo wtedy wiemy, jakich błędów mamy nie popełniać, czego mamy nie robić. No i przede wszystkim cieszyć się tą nową energią, która do nas nadchodzi. Przede wszystkim bardzo fajnym też pomysłem na takie, na takie sprawienie, żeby ten rok był wasz, no to zgoda samemu ze sobą, stawianie granic, no i yy, wydaje mi się, że też ustalanie jakiegoś nawyku, e, na przykład jednego na miesiąc, który faktycznie będziemy rzetelnie praktykować, bo on po jakimś czasie staje się po prostu też e, no już nawykiem, więc taka rzecz, której chcemy się nauczyć, no to będzie wchodziła Wam w krew i w nawyk. Ja wydaje mi się w ogóle, że ta taka aura, nie wiem, czy Wy też tak macie, bo niektórzy robią sobie cele, niektórzy, niektórzy w ogóle ich nie stawiają, to też jest okej. Nie wiem, ja na przykład czuję tą taką aurę już tego nowego roku, chciałabym po prostu, aby ten rok był bardzo dobry. Ja oczekuję od dwa tysiące dwudziestego trzeciego czegoś więcej i mam nadzieję, że Wy też stawiacie sobie właśnie taki, może nie znak zapytania, ale właśnie takie oczekiwanie, że kurczę, no naprawdę dużo rzeczy może się wydarzyć, zarówno tych negatywnych, jak i tych pozytywnych, ale y, to jest też kwestia nastawienia i tego, jak Wy do tego podejdziecie, bo jeżeli będziecie sobie zaprzątać głowę negatywnymi rzeczami i takimi, które za pięć lat nie będą miały znaczenia, no to myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć duży, duży sukces. My wszyscy jesteśmy stworzeni do czegoś większego i to naprawdę da nam ogromne pole do popisu, żeby zdobywać, żeby się kształcić, żeby osiągać więcej, żeby przekraczać swoje możliwości, żeby gdzieś tam wychodzić ze swojej strefy komfortu, żeby budować idealne sylwetki, żeby czytać więcej, żeby się edukować. Jesteśmy na tyle młodzi wszyscy i umysłem, i ciałem, i duchem, że możemy zrobić dużo. Jeżeli chcesz iść na studia, idź. Jeżeli chcesz je zmienić, zmień to. Zacznij więcej działać, mniej gadać. Jeżeli się czegoś boisz, przezwycięż strach, naprawdę, bo tak naprawdę jest dużo osób, jeżeli chcesz do kogoś napisać, napisz, zrób to. Więcej rzeczy zrobionych będzie mniej, będziecie mniej tego żałować, jak więcej zrobicie, niż jak nie zrobicie i nie spróbujecie. To ja bym żałowała na pewno tego, że czegoś nie spróbowałam. A teraz zobaczcie, co prawda idę bardzo mało, yy, znaczy co prawda idę yy, z każdym dniem coraz bardziej do góry, ale gdybym nie zaczęła znowu, to na pewno nie przekonam się, że jestem w stanie zrobić vlogmasy, że jestem w stanie regularnie dodawać, że jestem w stanie nagrywać więcej, że potrafię wycisnąć z tego dnia jeszcze więcej niż robiłam to normalnie. I okej, zdarzały mi się dni, kiedy byłam po prostu zmęczona, ale to wtedy nauczmy się balansu, bo ten balans jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważny. Bo jeżeli mamy na przykład trzysta produktywnych dni, to te pięćdziesiąt nieproduktywnych to i tak jest i tak już kropla w tym morzu tych produktywnych. Naprawdę nie musimy być też cały czas produktywni, być na najwyższych obrotach, bo organizm i my wszyscy potrzebujemy regeneracji, potrzebujemy przede wszystkim takiego luzu sami w sobie i ze sobą, że tak powiem. Także dbajcie o siebie, dbajcie o pielęgnację, dbajcie, dbajcie o ciało, o rozwój. Naprawdę te wszystkie rzeczy sprawia, sprawią, że nasz rok będzie niesamowity i że damn, no kurde, jesteśmy naprawdę w stanie zrobić dużo, dużo więcej, zarabiać ogromne kwoty pieniędzy, być w tak pięknych zakątkach świata, że nam się po prostu w głowach to nie śniło. I ja jestem już tak dobrze nastrojona, że mam nadzieję, że Wam także udzieli się po kolejnych filmach ten wspaniały nastrój na, na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo ja, ja chcę już go normalnie, przyjmuję go tak z otwartymi rękami, chcę go brać garściami. Ogólnie nawet na TikToku jest teraz taki filtr, że losuję Wam, w jakie miejsce chcecie pojechać. I, po, i zrobiliśmy to z moim partnerem i wyszła Barcelona i Monte Daewo bodajże, nie chcę skłamać, Monte Daewo. Monte Daewo jest gdzieś tak koło Ameryki Południowej, żeby Was nie skłamać, ja to sprawdzę i Wam tutaj jeszcze zrobię adnotację do tego. W Barcelonie ja osobiście byłam. Tak naprawdę teraz może są drogie bilety, ale nawet na takie dwa trzy dni, żeby pojechać, zwiedzić Camp Nou, iść na ten pokaz pięknych fontan, żeby w ogóle przejść się po Barcelonie, zjeść tam jakieś hiszpańskie mega dobre jedzenie, To ja wchodzę w to, to już jest jakaś baby podróż, i to już jest o jedna podróż więcej, czyli zrealizowaliśmy coś, więc tak naprawdę kwestia dobrego planu. Plan działania dla Was to jest klucz do sukcesu, do wszystkiego. No i mam nadzieję, że kurczę, zrobicie coś ze swoim życiem w tym roku. Zróbcie, bo naprawdę nie pożałujecie, a możecie tylko zyskać. Naprawdę. Ja Wam też zostawię tutaj planszę. Przez kolejne paręnaście dni będzie pojawiał się też content taki typowo motywacyjny, związany z przygotowaniami do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, z tymi e, będzie trochę o nawykach, trochę o balansie, trochę o journalingu, e, będzie też podsumowanie roku, więc wspólnie sobie razem zrobimy właśnie to podsumowanie. Ja mega, mega się cieszę, że dzisiaj widzieliśmy się w tym filmie. Jestem mega pozytywnie najarana tym wszystkim. Mega jestem wdzięczna za to, że jesteście tutaj, że oglądacie, że e, podoba Wam się to, co robię. I dziękuję Wam każdemu z osobna za to, że jesteście. So love you guys! Bardzo, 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 bo powiększamy się z każdym dniem i jest Was coraz więcej i ja jestem mega hiper wdzięczna za to i cieszę się niesamowicie. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zapraszam Was, że wow, to będzie nasz rok i koniecznie zabierzcie się za realizację swoich planów, swoich celi. Podsumujcie sobie rok, ustalcie sobie, napiszcie sobie list do samej siebie, zróbcie sobie ten vision board, bo naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, jak cudowne rzeczy mogą się dziać, jak to zrobicie, a jak nie spróbujecie, to możecie tego pożałować, a tak naprawdę to jest parę minut roboty, na przykład przy takiej mapie celów, a jak się ma to zwizualizować jeszcze lepiej, why not? Można? Można. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to moi drodzy, jest na ten moment to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Ten content teraz będzie taki e, mocno związany z przygotowaniami, z tym, jak zrobić więcej rzeczy, żeby ten rok był po prostu dla Was dobry, świadomy i cudowny, abyście mogli się po prostu rozwijać i z tego roku cieszyć. E, bardzo gorąco zachęcam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie, tam będzie daily, będę się odważyła, chciała odważyć do Was mówić, więc mamy nadzieję, że mi to y, pójdzie. Y, będzie się też tam pojawiał taki właśnie content związany z samorozwojem y, i z tym nowym rokiem, także tam też po takich więcej treści możecie się zgłosić. E, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, o dzwoneczku, bo będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja też za niedługo pogrupuję filmy na, na kanale, więc będzie też łatwiejszy dostęp do wszystkiego i nie będzie tak to rozrzucone. Koniecznie dajcie mi znać, jakie filmy chcielibyście zobaczyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, co chcielibyście zobaczyć, jakie filmy Was interesują i jaki content mniej więcej Wy lubicie także oglądać, a może coś z tym nowym rokiem nowego tutaj przyjdzie, więc będziecie mieli ochotę na to, aby to też obejrzeć. Ślicznie Wam dziękuję raz jeszcze za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Hej!